Choroby reumatologiczne są uważane za choroby cywilizacyjne. Tych chorób jest dużo. Wydawało się, że wydaje się, że te choroby dotyczą ludzi starszych. Potocznie jest to tak zwany reumatyzm. Takiej choroby nie mamy, ale nasze bóle tak nazywamy. Natomiast mamy bardzo dużo w tej chwili zachorowań osób młodych. Zresztą w charakterystyce naszych tych chorób zapalnych, ciężkich chorób, ta zachorowalność jest we wieku około trzydziestego roku życia. I tych pacjentów w tej chwili mamy dużo. Obserwujemy wzrost zakażeń, wiążemy to być może z, z, z pandemią przebytą, a być może nie, jakieś problemy związane z odżywianiem, może problemy związane z jakimś naszą mniejszą odpornością powodują, że tych zachorowań jest coraz więcej.
Oddział reumatologiczny jest bardzo ważną częścią S P Z O Z U w Świdnicy.
W ubiegłym roku hospitalizowanych było ponad tysiąc czterysta pacjentów. Praktycznie z całego Dolnego Śląska. Mamy pacjentów i z byłego województwa wałbrzyskiego, ale też z pacjentów z okolic Jeleniej Góry, Kotliny Kłodzkiej, a też pacjenci z Wrocławia docierają do nas, czasem nawet za Wrocławia. My nie mamy rejonizacji, więc pacjenci mają praktycznie możliwość zgłoszenia się do przez siebie wybranego oddziału. Na oddziale mamy trzydzieści pięć łóżek. Oprócz hospitalizacji na tych łóżkach, gdzie prowadzimy diagnostyki w kierunku zapalnych chorób stawów, układowych chorób tkanki łącznej, jak również hospitalizujemy pacjentów w okresach zaostrzeń tych chorób, prowadzimy również leczenie w ramach programów lekowych. I tutaj praktycznie co tydzień kilkunastu pacjentów zgłasza się na takie pobyty jednodniowe, które, dzięki którym mają dostęp do nowoczesnego leczenia lekami biologicznymi. Czyli tych pacjentów mamy generalnie dużo. W ubiegłym roku hospitalizowanych było ponad tysiąc czterysta pacjentów.
Myślę, że ten pomysł, który prawie dwadzieścia lat temu zaistniał o utworzeniu na, na terenie dawnego szpitala w Żarowie oddziału reumatologiczno-rehabilitacyjnego, się sprawdził. Dzisiaj mamy fantastycznie funkcjonujący oddział, bo cały czas mówimy o tym, że szpital w Żarowie jest jednak oddziałem Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Świdnicy i funkcjonowanie tego oddziału się sprawdziło. Placówka ma dobrą renomę, mamy tutaj świetny personel, oddział jest systematycznie doposażany, wyposażany, więc myślę, że jest to z, z korzyścią i z zadowoleniem dla pacjentów.
Generalnie rzecz biorąc, musieliśmy się dostosować do wymogów, też do potrzeb naszych. Wiele lat temu, trzydzieści lat temu powstał oddział reumatologiczny. Było wtedy świeżo po remoncie, ale to było trzydzieści lat temu. Kilka lat temu udało nam się w pomieszczeniach po kuchni szpitalnej, tu gdzie jesteśmy, tu były praktycznie pomieszczenia nieużywane, bardzo zniszczone, zrobić tę, tą rehabilitację. A dwa lata temu udało się zakończyć remont pozostałej części szpitala, jak również remont budynku przyszpitalnego pawilonu, gdzie udało nam się zrobić poradnię reumatologiczną i punkt pobrań laboratoryjnych. Te wszystkie działania bardzo znacznie poprawiły komfort pacjentów. O to nam chodzi. To jest stary budynek, nie udało nam się zrobić sal z węzłami sanitarnymi, ale dzięki bardzo oddanej pracy naszego personelu, pomimo że mamy wspólne łazienki, pomimo że mamy takie, a nie inne sale, bo pewnych rzeczy nie udało się zmienić, oddział w tej chwili jest bardzo dobrze przystosowany dla pacjentów, dla pacjentów niepełnosprawnych też. Spełniamy wszystkie wymogi i wydaje się, że pacjenci otrzymują bardzo dobre warunki, a z naszej strony, ze strony personelu medycznego, lekarskiego, pielęgniarskiego staramy się też, żeby poziom naszego leczenia nie odbierał od standardów.
W ostatnich latach oddział kierowany przez panią doktor Dorotę Podwórną osiąga bardzo dobre wyniki, zarówno finansowe, jak i kliniczne, a w związku z tym mogliśmy sobie pozwolić na inwestycje w infrastrukturę tego szpitala. Wyremontowaliśmy za trzy i pół miliona złotych obiekt, dostosowując go do wymogów prawnych. Wcześniej dokonane były również zakupy sprzętu medycznego niezbędnego do prawidłowej e, diagnostyki i leczenia pacjentów, takich jak R T G, U S G czy aparat do miejscowej krioterapii. A jeszcze wcześniej praktycznie od zera stworzona została pracownia ambulatoryjnej rehabilitacji.
Postrzegam to też, e, takie odizolowanie od reszty placówki, postrzegam to też jako zaletę. Przyjeżdżają tu pacjenci, którzy, e, którzy potrzebują rehabilitacji, mają tu warunki do tego, a poza tym są odizolowani od jakby reszty świadczeń pozostałych oddziałów. Mają tutaj takie zaplecze, zaplecze zielone, gdzie można spokojnie po, po ćwiczeniach letnim, letnią porą wypoczywać. I myślę, że w perspektywie to jest, to jest oddział, który, który może się, może się jeszcze rozwijać.
W oddziale zatrudnionych jest czterech lekarzy, trzynaście pielęgniarek, trzy panie fizjoterapeutki i pięć salowych w tej chwili. Mamy też panią, która pracuje w pracowni radiologicznej, bo mamy tutaj dodatkową. Pozostałe miejsca, to znaczy poradnia reumatologiczna, punkt pobrań, to są miejsca, które jakby pracują tam osoby zatrudnione na stałe w oddziale.
Pani ordynator jest tym takim motorem do, do próby pozyskiwania środków, do próby doposażania tego oddziału, więc mam nadzieję, że przyszłościowo ten oddział będzie jeszcze lepszy, będzie miał jeszcze lepszą renomę, jeszcze lepsze opinie.
Myślimy o rozwoju żarowskiego szpitala, poszerzeniu jego działalności. Na pewno czeka nas duży wysiłek, zarówno finansowy, jak i organizacyjny, ale jestem przekonany, że jeżeli oddział ten będzie funkcjonował tak dobrze jak do tej pory, to na pewno będziemy w stanie zainwestować środki finansowe zarówno w poprawę komfortu pobytu pacjenta, jak i doskonalenie jakości leczenia.
Chcielibyśmy, żeby w budynku, który udało nam się wyremontować praktycznie z ruiny, umieścić kriokomorę, być może komorę hiperbaryczną. Chcielibyśmy, no cały czas staramy się o to, żeby, żeby pozyskać nowych, nowych lekarzy. Ten personel jest w tej chwili na wagę złota, w związku z tym to jest bardzo istotne. Tu dużo jest takich prac jeszcze, takich powiedzmy wokół szpitala, które też są istotne, które chcielibyśmy zrobić, żeby ten, ten teren wyglądał troszeczkę lepiej. Zagospodarowanie terenu zielonego wokół szpitala, który, który też jest spory, wymagałby jakichś inwestycji. Także pracy w Żarowie jeszcze dużo.